Ja już odpalam pierwszą giereczkę, no i gramy z panem z Indii. Ktoś z was wcześniej mówił o gambicie królewskim, więc jeżeli oponent odpowie ruchem E pięć, to, to spróbuję go zagrać. Tylko nie wiem, dlaczego nie ma dźwięku. Więc ogólnie gambit królewski to jest taki opening, którego raczej nie powinniście grać, chyba że macie dość wysoki ranking, bo o ile on bywa fajny na takim poziomie, powiedzmy moim, jak gra się przez neta, tak, na niższym poziomie kłopot jest na poziomie tysiąc, tysiąc sto, kłopot jest taki, że od razu odsłaniacie sobie króla i bardzo często zdarza się tak, że ktoś wam zbije, wy zagracie D cztery, dostaniecie hetman H cztery i tyle, także ja raczej polecam, żeby na niższym elo grać debiuty, które są bardziej bezpieczne, aczkolwiek no jak widzicie, ludzie tutaj popełniają błędy i goniec D sześć jest już błędem, błąd w drugim ruchu i w sumie możecie się zastanowić, jeżeli ktoś z was chce uczestniczyć w speedrunie, to możecie mi odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ruch goniec D sześć jest słaby, bo są co najmniej dwa powody. W zasadzie tylko dwa powody. Po pierwsze, kłopot jest taki, że ogólnie pionki idą do przodu. Taka rada dla zawodników, którzy dopiero zaczynają. Ale nie przeskakują przez figury, więc jak ustawicie sobie gońca tu, to ten pionek jest zablokowany i oponent będzie się musiał gdzieś tym gońcem ruszyć, żeby, żeby zagrać. Natomiast jest też drugi problem, czyli to jest problem taki powiedzmy strategiczny, ale jest też problem taktyczny, ponieważ możemy po prostu zbić i wtedy przeciwnik zbije. A czekajcie, może to nie jest takie głupie, jak myślałem na początku, bo to, co ja pierwsze sobie zobaczyłem, to to, że jak my zbijemy, to oponent odbije, my zagramy skoczek F trzy, przeciwnik sobie wróci i jest gitara. Ale okazuje się, że nie, ponieważ po tym ruchu hetman H cztery <laughs> i dostajemy szacha. I widzicie, ja prawie wpadłbym w taką małą pułapkę oponenta, no bo goniec D sześć tutaj po biciu dostaniemy hetman H cztery, jak zagramy G trzy, to stracimy tutaj i lipa. Dlatego nie powinniście grać e, takich debiutów, więc już ustaliliśmy, że bicie tutaj nie działa. A skoro nie działa, to trzeba zagrać coś innego. No i tutaj mam dwie opcje, które mi się podobają, ale zagram tak najbardziej naturalnie, a mianowicie skoczek F trzy, żeby kontrolować pole H cztery. Jak z jakiegoś powodu ktoś z was zdecyduje się kiedyś grać gambit hetma-, y, królewski, to pamiętajcie, że skoczek F trzy jest jednym z ważniejszych ruchów, żeby kontrolować pole H cztery, żeby nie dostać tego szacha. I teraz jak oponent to zbije, my zagramy albo E pięć, albo zagramy D cztery i gitara siema. No oponent niby wyprowadza figury, ale ten goniec zawsze go będzie bolał, bo zawsze będzie mieć problem z tym gońcem. Więc ja tutaj mogę szukać jakichś takich konkretów, typu może bicie, bicie, D cztery, bla, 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 bla. Mogę zagrać D cztery od razu, co też prawdopodobnie jest spoko, ale żeby wam pokazać, że w szachach nie trzeba jakoś super dużo liczyć, to ja zagram na spokojnie i zagram ruch skoczek C trzy, żeby wam, żebyście mieli świadomość, że ustawienie takiego gońca za pion-, przed pionkiem to jest długofalowa strata dla przeciwnika. I jak widzicie taki słaby ruch, jak stwierdzicie, że dany ruch jest słaby, to nie musicie rozwiązywać problemów przeciwnikowi za każdym razem. No i teraz jak przeciwnik dopiero zagrał ruch skoczek F sześć, to ja już widzę pewną bardzo ważną rzecz. A mianowicie, gdyby tego pionka nie było, to będą widełki. Więc ja mogę na przykład zbić, przeciwnik zbije, Ja mogę zbić, przeciwnik zbije, ja zagram D cztery, <clears throat> oponent odejdzie, dostanie E pięć i przegrywa partię. Więc dlatego warto jest ogólnie widzieć, rozwiązywać taktyki, bo ja widząc takie dwie figury już widzę, że jak zagram E pięć, to będą widełki, więc teraz próbuję do tego dojść w jakiś logiczny sposób. No i pierwsza rzecz, o której pomyślałem, to było zagranie ruchu D cztery. Tylko że jak przeciwnik zbije i ja zagram E pięć, to on mi bije tutaj, więc to jest totalnie bez sensu. Więc najpierw zbiję tak. Jak zbiję skoczkiem, to ja gram yy, bicie, przeciwnik bije, ja gram D cztery. No i chłop tutaj nie ma gdzie się gońcem znaleźć, będzie musiał wrócić, ja zagram E pięć i wygram. Więc w zasadzie już w czwartym ruchu, a w zasadzie już po drugim ruchu czułem, że ta pozycja będzie dla mnie dobra. I zauważcie też, że kolejność ruchów ma znaczenie, bo moglibyście sobie pomyśleć, że jak zagracie D cztery, nastąpi bicie, bicie, to potem są widełki. No spoko, tylko że po tym, po tym, po tym oponent może gońcem wrócić i to nam nie dało tyle, ile mogło nam dać. Także lepiej jest po prostu to zbić. I teraz gramy D cztery i przez to, że ten goniec wyszedł tak nienaturalnie do centrum, no to on nie bardzo ma się gdzie znaleźć, no i ja tutaj zdobędę po prostu yy, figurę. No i zauważcie, że wielu z was, tak strzelam przynajmniej, albo z tego co mówicie podczas streamów, wielu z was kręci się właśnie w okolicach czy to sześćset, czy to osiemset i to wszystko, co ja zrobiłem w tej partii, wynikało w zasadzie z tego, że oponent zagrał ten zły ruch, goniec D sześć. I potem ja wokół tego budowałem całą swoją przewagę, no i teraz oponent nie za bardzo ma się gdzie ruszać i po prostu przegra partię. Prawdopodobnie. Więc gambit królewski bywa uciążliwy na niższym elo, ale nadal uważam, że nie powinniście go grać. Wydaje mi się, że gambit królewski to jest coś takiego, że ja jestem w stanie to wykorzystać, ale bardzo łatwo jest się pomylić. A to jest, ten, to jest taka rzecz, w której wiele osób na niższym poziomie ma problem, a mianowicie fakt, iż myślenie o tym, co może chcieć zrobić przeciwnik i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj no D cztery. Zauważcie też, że bardzo zdrowo wyprowadziłem to wszystko, co mogłem. Ja mam dwa centralne pionki, a on ma jeszcze pionka na D siedem. Ty masz dwa tysiące elo i masz i zna, bardzo mało znasz debiutów. Ja miałem ranking FIDE tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset i nie znałem żadnego debiutu. A tutaj słuszna uwaga jednego z was, a mianowicie oponent ma tutaj taktyczną możliwość, żeby namieszać trochę w tej partii, a mianowicie może zagrać ruch skoczek, bije E cztery. I co wtedy? Bo wtedy wydaje mi się, że mamy tylko jedną drogę, ażeby uzyskać przewagę. I nie jest ona prosta. O, stanęło. Co byście tutaj zagrali białymi? Bo wydaje się, że jest to easy, ale wcale nie jest easy i wydaje mi się, że jest tylko jeden ruch, który nam zapewnia przewagę. No może dwa. Okej, może w sumie nawet trochę więcej, jak tak czytam to, co, to, co mówicie. Natomiast przede wszystkim musicie, żeby wiedzieć, o co chodzi w pozycji, i to wiecie, no mówię trochę tak jak do dzieci, ale wydaje mi się, że po prostu to jest ważne, żeby mówić w taki prosty sposób, żeby do, znaleźć, <clears throat> co jest kłopotem tutaj, znaczy inaczej, żeby wiedzieć, jaki tutaj ruch może być najlepszy, to musicie sobie zdawać sprawę z tego, jaki jest kłopot. A w tej pozycji kłopot jest taki, że jak zagramy cokolwiek, to oponent nam zagra hetman H cztery. Czyli wyobraźcie sobie, że my bijemy tego gońca. Gościu gra hetman H cztery, my gramy G trzy, ale przeciwnik to zbije. I jak my zbijemy, to stracimy tutaj wieżę. Więc trzeba wziąć pod uwagę różne możliwości. No i tak, przede wszystkim hetman E dwa to jest ruch, o którym wy wspominaliście. I tu już trzeba liczyć. Ale możliwe, że on nie jest za dobry, bo po hetman E dwa, jak gościu zagra hetman H cztery, to my zagramy G trzy, ale on to na przykład zbije, nie wiem, gońcem. I po tym stracimy wieżę, są to dwie lekkie figury, no spoko, być może nawet można tak zagrać. Natomiast według mnie najprostsze jest zagranie skoczek bije E cztery. I teraz po tym szachu my nie gramy G trzy, tylko gramy skoczek F dwa. I nasz skoczek tutaj po prostu sobie wraca. I oczywiście stracę tego pionka, ale mam figurę więcej, a ponadto yy, będę mógł się tutaj najnormalniej w świecie pobronić przed tym wszystkim. Także wielu z was znalazło nice, Essa Teresa i tak dalej. Kurde, zabrzmiałem jak ten starszy pan, który próbuje być młodzieżowy, co? No i tutaj oczywiście trzeba liczyć warianty. Jakbyście grali czarnymi, pytanie dla widza. Jakbyście grali czarnymi, to wolelibyście zagrać gońcem na D cztery czy hetmanem na D cztery? Tak na waszą logikę. Jak, jak sądzicie? Który ruch byłby tutaj lepszy? No i w sumie różne odpowiedzi, ale większość osób mówi słusznie, że gońcem. Bo jak zbijecie hetmanem, to ja, to wasz przeciwnik ma figurę więcej. Ja byłbym zadowolony, jakbym to mógł odbić sobie. Dlatego tutaj powinien, powinien, powinien przeciwnik zbić gońcem, no i wtedy ja daję szacha, przeciwnik sobie odchodzi, ja gram jakieś G trzy i powoli się rozplątuję. Natomiast oponent zagrał tutaj goniec F sześć, co zbyt dobrym ruchem nie jest, ponieważ teraz daje mi potrzebny oddech. Eee, no i dobra, ja zdobyłem figurę, ale jak widzicie, poza jest dość mocno skomplikowana. I po raz kolejny was zapytam, co byście tutaj zagrali białymi? Bo wydaje mi się, że mamy tutaj jeden ruch, który jest znacznie lepszy od innych. Okej, różne są rzeczy. Przede wszystkim G trzy, G trzy jest ok ruchem. Jak nie macie jakiegoś innego pomysłu, gramy sobie G trzy i on nam to zbije, my to zbijemy, przechodzimy do tego, o czym mówiliśmy wcześniej, jesteśmy zadowoleni. C trzy mi się trochę mniej podoba, z tego względu, że bronimy sobie pionka, ale możemy go obronić ruchem goniec E trzy. I goniec E trzy broni nam tutaj, ale też zastawia bardzo dużą pułapkę na przeciwnika. I zobaczymy, czy oponent zobaczy, zobaczymy, czy te wy też zobaczycie, bo jak sobie wyobrazicie, że teraz jest ruch białych, to co możemy zagrać? Czym grozimy w tym momencie?
A no właśnie, teraz ruch G trzy łapie hetmana. I znowu, w jaki sposób ja do tego doszedłem? Bo nie będę was kłamać, moją pierwszą intuicją podczas y, jak z gościu zagrał goniec F sześć, jak ja sobie tam gadałem, było, że zagram G trzy i przejdziemy do tej pozy. Ale zapaliła się taka mała lampka, że w sumie to po G trzy on tu nie może, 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 tu nie może. Więc w zasadzie może tylko tutaj zagrać. Więc jak ja zagram goniec E trzy, jak ja mu odbiorę to ostatnie pole, to G trzy łapie hetmana. Nie będę was okłamywać. Dobrze, przepraszam. Staram się to zapamiętywać, ale zawsze mi umyka, że nie mówi się, że nie będę was kłamać. Ktoś z was mógłby sobie też pomyśleć, no dobra, Tomeczku, ale przed chwilą powiedziałem, przecież po C trzy też G trzy grozi. Tylko generalnie w szachach mamy te trzy podstawowe zasady w debiucie. Wyprowadzamy figury, chowamy króla i opanowujemy centrum. I goniec E trzy piecze dwie pieczenia na jednym ogniu, ponieważ bronimy tego pionka, wyprowadzamy figurę, ale też zastawiamy tę pułapkę. No i oczywiście on nam zaatakował. Wielu z was mogłoby z automatu zbić, bo, yy, bo przecież, wiecie, no, chcemy zbić. Ale okazuje się, że tutaj po G trzy, znaczy G trzy też jest spoko ruchem, co nie? Bo po G trzy oponent ma co prawda tutaj ruch hetman H sześć. I tak się zastanawiam, czy będziemy w stanie to jakoś wykorzystać. No tu już można policzyć. Więc przede wszystkim nie ma nic złego w biciu, nie ma nic złego prawdopodobnie w ruchu hetman G cztery na wymianę, ale teraz możemy sobie policzyć. Po G trzy on ma tylko jeden ruch. On może zagrać hetman H sześć, żeby nie stracić. Ale wtedy my możemy zagrać tutaj, bo jego hetman jest jedyną figurą, która broni tego gońca. Oponent może wtedy odejść tu, ale my zagramy goniec D trzy, on gdzieś odejdzie tutaj i tak jakby to nam dało o tyle, że kilka figur wyprowadzimy jeszcze w tym czasie. Więc to jest ogólnie spoko, nie? Że wyprowadzamy figury jednocześnie e, atakując przeciwnego hetmana. I zawsze jak widzicie takiego wyprowadzonego hetmana u przeciwnika, to powinniście się zastanawiać, czy możecie to wykorzystać. Teraz widzę, że zagrałem trochę za szybko, bo oponent ma jeszcze hetman E sześć, ale wydaje mi się, że to i tak nie jest jakiś duży błąd. A może jest? Bo po hetman E sześć on nas wiąże. Nasz król został w centrum, nie? Ale tu, gdy mamy dobrą pozycję, to zazwyczaj nasze błędy nie są jakieś takie bardzo mocne, szczególnie w sytuacji, w której, wiecie, wykonujemy sensowne ruchy. No, z... ogólnie szachy są o tyle proste, że wystarczy wykonywać sensowne ruchy i sobie wygrywamy partię. Co zagram po hetman E sześć? Trzeba odpowiedzieć sobie na to pytanie. I znowu mamy kilka opcji, <clears throat> bo przede wszystkim grozi nam wzięcie figury. Więc nie stoi nic na przeszkodzie, żebyśmy sobie ją obronili. I prawdopodobnie tak to się skończy. Mam jeszcze taki fajny ruch jak D pięć, żeby odciągnąć tego hetmana, ale on sobie gdzieś tam wróci, zaatakuje mi wieżę, no i to jest, wiecie, takie trochę e, trochę sus. Wydaje mi się, że hetman E cztery tutaj jest trochę dużą groźbą, więc wydaje mi się, że po prostu zagram hetman E dwa. Znowu grożę wzięciem gońca i cały ten manewr, który zrobiłem przez ostatnie kilka ruchów, sprawia, że jeśli teraz nastąpi bicie, nastąpi bicie, nastąpi bicie, nastąpi bicie, no to ja przechodzę do pozycji, gdzie mam figurę więcej, więc wydaje się, że to po prostu tu już nie będzie żadnych sztuczek więcej. Dodam jeszcze, że na przykład taki ruch jak hetman E cztery, że jak my zbijemy, to on zbije, tutaj nie działa, no bo jest jeszcze szach. Ten hetman jest związany po linii E. Więc trochę zacząłem kombinować, można było to rozegrać trochę bardziej spokojnie, ale na dobrą sprawę, no to koniec końców i tak zostajemy z figurą więcej, a to jest dość dużo, nie? I oczywiście, szczególnie na YouTubie, widzowie z YouTube'a, pojawiają się często komentarze, że po co ja gram z osobami o rankingu tysiąc sto pięćdziesiąt i tak dalej. Natomiast według mnie ważne jest to, żeby wam pokazywać, że z takimi osobami jak gracie sensowne ruchy, to wygrywacie dość szybko, co nie? Tylko trzeba, e, tylko trzeba było e, brać to pod uwagę. Czy, okej, to jeszcze do, za, zaraz do tego wrócę, co napisałeś, szczurku. Więc tu wracamy i jak będzie analiza, to pokażę wam jeszcze jeden wariant. No dobra, i mamy figurę więcej. I co powinniśmy w takiej sytuacji robić? Według mnie najprościej jest mieć zawsze zasadę, że wyprowadzamy figury. Gram goniec D trzy, nie boję się tego, że dostanę wieża E osiem, bo odejdę sobie królem, jest końcówka, wymieniły się hetmany. Yy, wymieniły się hetmany i możecie sobie przyjąć taką zasadę, jak macie z tym problem, że jak nie ma hetmanów na szachownicy, to wasz król w centrum nie jest jakimś wielkim problemem. No i dobra, i teraz znowu czekam na propozycję. Co ciekawe, co ciekawego byście tutaj zagrali? I to jest taka pozycja, oponent wrzuca remis, ale no nie do końca chce przyjąć. To jest taka pozycja, w której możemy być zadowoleni, mamy figurę więcej, ale nadal trzeba wykonywać ruchy. I tu w sumie macie dwa podejścia i oba są dobre. Pierwsze z nich, wprowadzić wieżę do gry i to jest ogólnie git. W sensie w taki sposób powinniście raczej grać. Gracie sobie wieżą do centrum, gracie drugą wieżą do centrum, no i jest gitara. Natomiast tutaj mamy też praktyczną, znaczy taką y, konkretną możliwość, a mianowicie możemy zagrać ruch skoczek D pięć i grozimy teraz widełkami i grozimy wzięciem pionka i on tego pionka nie ma jak bronić. Więc tutaj no, bardzo dużo kłopotów przed przeciwnikiem, prawdopodobnie straci on kolejnego pionka i to z tempem. I wtedy cała ta pozycja mu się prawdopodobnie posypie. Bo, no wiecie, po C sześć to są widły. Najlepsze, co on może zrobić, to pewnie zagrać gdzieś tą wieżą, typu zagrać wieżę D osiem, stracić tutaj, zagrać wieżą tu, no i wtedy ja będę sobie grał dalej. I ogólnie jeszcze wspomnieliście o ruchu wieża F jeden i zdublować się na linii F. Ogólnie to akurat jest... Od... Zazwyczaj chcecie opanować otwartą linię, a nie półotwartą linię. Bo jak zdubluję się na linii E, to ja mogę gdzieś do gościa wejść. Natomiast tutaj, jak się zdubluję po linii F, to oponent zagra goniec E sześć i ja nie mam żadnego ataku, nie? Więc tak to jest, no i nie wiem, przeciwnik myśli, ale to jest po prostu ciężka poza, bo musi pogodzić się z tym, że straci pionka. <clears throat> Że straci pionka i przegra partię. Co sądzę o ruchu goniec A sześć? Jest on nielegalny w tym momencie, gdyż jest ruch czarnego. Natomiast gdyby był ruch białego, no to goniec A sześć jest durny, ale to myślę, że zdajesz sobie z tego sprawę, bo masz nick jaskol dziewięć pięć G M trzy tysiące dwieście Elo, więc jesteś G M-em, to chyba wiesz. Minusem tych gierek na piętnaście plus dziesięć jest właśnie to, że czasami ludzie długo myślą, nie? No ale z drugiej strony, jak chłop ma pozycję, w której nie wie co zagrać, no to chyba dobrze, że myśli. W sensie też tak powinniście robić, nie? Będzie myślał osiem minut, no to wiecie. To jest yy, mi plusem oglądania na Twitchu jest to, że możecie się o różne rzeczy pytać i po prostu konfrontować to, w jaki sposób ja myślę, a w jaki sposób myśli przeciwnik. No ale minusem jest to, że na YouTubie jest powycinane takie przerwy, nie? Przetrę sobie okulary, może to coś pomoże. No dobra, oponent myśli już drugą minutę, może faktycznie będzie czekał do końca, bo wrzucił remis i jak nie przyjąłem, to może nie chce grać. Okej, więc wieża B osiem, ja biję, on sobie wrócił. No i dobra, i teraz trzeba grać dalej. I to, co ja zauważyłem, że wiele osób robi problem, taki, wiecie, trochę problematycznego, to to, że w tej sytuacji ludzie sobie myślą, o okej, zagram tu i zaatakuję tego pionka. I po takim ruchu goniec D siedem tutaj i potem można tego skoczka jakoś stracić po ruchu B pięć i gdzieś tam. Dlatego ja wam polecam, żeby w tego typu sytuacjach nie zapominać o tych dwóch panach, a mianowicie o naszych beczkach, które stoją. Więc gram wieżą na E jeden. Jak trzeba będzie, to zrobię to, co będzie trzeba i po prostu zagram wieża E osiem, wymienię, ale też nie muszę się z tym spieszyć, mogę zagrać drugą wieżą tu, mogę, tak jak mówiliśmy wcześniej, zdublować się po linii E i grać bardziej na spokojnie. Jak ja już mam teraz sytuację, w której mam figurę na czysto więcej, to ja nie muszę się spieszyć z tym, żeby, <clears throat> żeby grać jakoś bardzo mocno agresywnie. No dobra, oponent zagrał mądrze, bo y, zagrał gońcem na G cztery. No i teraz pierwsza rzecz, na którą ja popatrzyłem, to to, czy po wieża C osiem mój skoczek wróci. Ale wróci, bo zarówno wyjdzie tutaj, jak i może wrócić sobie tutaj. Więc kontynuuję swój plan, gram wieża E trzy, zagram tu. No i jeśli uda mi się zagrać wieżą na E osiem, żeby wymienić wszystkie wieże, to powinno być już spoko. Wieża E siedem też by było spoko prawdopodobnie. Być może nawet było najlepsze, wieża E siedem. Natomiast też ja nie jestem fanem takich ruchów na niższym poziomie, z tego względu, że wielokrotnie już widziałem, że ludzie na siódmej linii te wieże tracili, nie? Trzeba to też brać pod uwagę. Jeżeli nie muszę, jeżeli mam figurę więcej, to też nie pcham się bardzo mocno do przodu. I teraz mamy fajną sztuczkę, która, wiecie, na dobrą sprawę nawet nic nam nie daje, ale możemy ją zastosować, ale też nie musimy. W sumie chyba nawet jej nie zastosuję, bo ja myślałem, żeby zagrać wieżą na E jeden.
I teraz jak on zbije, to dostaje mata. Tylko kłopot jest taki, że po wieża E jeden on podejdzie królem i ja i tak tym skoczkiem muszę uciekać. Więc ja sobie nim sko- skoczę do tyłu i teraz grożę widełkami, które przeciwnik może przeoczyć. Bo bardzo często, pewnie ty, ty, drogi widzu, który to oglądasz, miałeś coś takiego, że w tej pozycji zagrasz wieża C osiem i po odejściu myślisz sobie, dobra, on odszedł, to ja zagram coś tam losowego. Nie myśli się o tym, że ten skoczek odszedł, ale czymś grozi. Więc na to uważajcie. No i dokładnie to się stało. Przeciwnik zobaczył tylko, że ja wróciłem i stwierdził, a to zaatakuje. Natomiast zapomniał o tym, że grożą widełki. I przeciwnik się poddał. Więc teraz szybka analiza. Gambit królewski to jest y, taki gambit, którego, tak jak mówiłem, nie polecam za bardzo. Głównie dlatego, że po czymś takim, jak zagramy najbardziej naturalny ruch, czyli D cztery, to już trzeba się liczyć z hetman H cztery, po prostu z tym królem są kłopoty. Natomiast przeciwnik zagrał goniec D sześć. Nie będę kłamać, ja się z tym nigdy nie spotkałem. To nie jest raczej wariant, bo to jest po prostu ruch typu głupi. Natomiast bardzo łatwo jest tutaj wpaść w pułapkę, bo kusi bicie tutaj. Po to, że jak przeciwnik zbije, my zagramy tutaj, tutaj, tutaj. Natomiast po biciu przeciwnik ma wtrącony ruch i to jeszcze my możemy przegrać, bo po czymś takim tutaj jest tragedia, a jak zagramy G trzy, to przeciwnik zbije tutaj, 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 no i straciliśmy wieżę, więc na to trzeba uważać. Ja zagrałem skoczek F trzy, oponent zagrał skoczek C sześć. No i tak jak mówię, prawdopodobnie, tak optymalnie, najlepszym ruchem było bicie. I po biciu zagranie ruchu D cztery. I jak przeciwnik zbije, zbije, no to gramy sobie taką pozycję. Natomiast ja też nie chciałem bardzo wchodzić w liczenie. Zagrałem ruch skoczek C trzy, oponent zagrał tu. No i zdecydowałem się na forsowne bicie, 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 bicie tutaj. No i zdobyłem jakość. E, tutaj hetman E dwa nie do końca mi się podobało. Komputer też mówi, że nie było najlepsze, bo hetman H cztery tu. No i po prostu trzeba liczyć tego typu rzeczy, nie? No i tu tam mamy dwie lekkie figury w zamian za wieżę, niby spoko, ale po co? Ja wolałem sobie po prostu to zbić. Nastąpiło tutaj, tutaj, no i oponent powinien zagrać tak. No i ja bym dał pewnie szacha, oponent sobie odejdzie, muszę na to uważać. Natomiast zagrałbym jakieś G trzy, wszystko jest w porządku. Natomiast oponent sobie odszedł. Yy, tu w ogóle jest jakaś bardzo duża przewaga. Ja zagrałem goniec E trzy, żeby to obronić. Goniec G pięć, G trzy, tu skoczek G cztery. No i tutaj chcę tylko wrócić do jednego momentu. A mianowicie po D pięć było hetman E cztery. No i tutaj jeden z was słusznie zauważył, że po hetman E dwa oponent nie może tego zbić, ponieważ dostaje mata w kilka ruchów. Więc to w sumie jedyny taki wariancik z tej partii. A tak, no to reszta była spoko. Jedyne, o czym mogę wam powiedzieć, to w takiej sytuacji Jak atakujecie coś, to nie zakładajcie, że jak on odszedł, to tylko odszedł kropka. Tylko że on czymś jeszcze grozi. No bo zagroziłem, no i tutaj oponent się poddał. Więc czy wypada się poddawać na takim poziomie jak teraz oponent, czy lepiej grać do końca, nawet przegraną pozycję i liczyć na błąd? A więc wydaje mi się, że na niższym poziomie warto grać do końca, z tego względu, że na niższym poziomie ludzie nie znają yy, na przykład tego, jak wygrywać, nie wiem, z dwoma pionkami więcej czy coś. Na wyższym poziomie pewne pozycje po prostu się poddaje, natomiast na niższym poziomie lepiej grać do końca. No chyba że już wiesz, masz dwa hetmany mniej i widzisz, że oponent się bawi z tobą. No to jak masz tysiąc pięćset, to, to lepiej nie. Więc okej, ciekawa partia.